Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj temat Harajuku, czyli to jest taki japoński styl, taki pełen przepychu. Dlaczego nikt jeszcze się nie ustawia? Wiecie, jaki miałam pomysł, żeby dzisiaj chodzić za kimś i kopiować. Czemu nikt się nie spieszy? 5 minut. Czy tu nikt nie gra? Ej, no zobaczcie, co jest grane. O, mam jakąś dziewczynę, co ubrała się właśnie, ubrała tę sukienkę. To jest płatna? 700. Brać? Biorę. Pierwszy raz coś kupię. Ej, ale wiecie, co mnie zastanawia? To ja mam ją teraz na zawsze, czy tylko na tą rozgrywkę? To do Harajuku może być. O, widzicie tutaj rękawki? Gdzie są takie rękawki? Bo chciałabym ją kopiować, wiecie? O, tutaj, tutaj, tutaj. Ona zauważy to. Ona to zauważy. Nie. Zdjęła? Nie. Co ona teraz ma na sobie? Coś ubrała na siebie. Nie wiem, czy mi się to uda. Zwyzywa mnie, jak mnie zobaczy. Nie? Trochę się boję. Jest tam nadal jest. Co ona robi? Dziewczyna, ja dla ciebie kupiłam za 700 coś. A ona się nie rusza. To niedobrze. A to też ładna sukienka. Ej, ale to jest faktycznie fajny styl wymyślony. No gdzie ona jest? Kupiła sukienkę. O. O kurde, ona jest tutaj cały czas. Dobra. Taki biało-czarny. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jak to się robi? O, przecież mogę jeszcze szybciej chodzić, ale jestem... Jak to się wyłącza? Tu. Dobra. I teraz z palety, z tego, z patternu muszę wybrać. Co ona tam miała? Taki różowy. Jak to wyglądało? Musiałabym bliżej niej podejść, ale ona przecież mnie zauważy. Jaki to jest? <gasps> Przeszłam przed nią. Za późno. Już widzi mnie. Przecież stoję bezpośrednio obok niej. Co, myślisz, że mnie nie zauważy? Kratka. Różowa kratka. A czemu tu jest czerwona? Nie da się zmieniać kolorów, nie? Czy się da? O, jest. To jest to. Boże, co ja robię? Nie no, ona po prostu mnie znienawidzi, nie? Co ja świetnego robię. I teraz to samo tu. Matko święta. Poczekajcie, muszę ją znaleźć. Gdzie ona jest? Gdzie ona poszła? Dobra, chwila, ale ja muszę mieć jakąś twarz, nie?
Boże, ona tu jest. Miała takie warkocze z warkoczami czarne. Dobra, jak skończy, to wtedy tam pójdę. Zrobię jakąś taką słodką dziewczynkę. Ej, poczekajcie, bo ona tutaj jest. Dobra, może ona nie zwraca na mnie uwagi wcale, co? Myślicie, że zwraca? Chyba nie. Wydaje mi się, że nie zwraca, ale będzie zła. Ja nie mam takich włosów? No nie mów. Ja mam tylko takie? No bez jaj. O, to jest to, to jest to. To jest to. Poczekajcie, czarne. I wtedy do tego się dodaje jakieś tam włosy, nie? Znaczy te jakieś dodatkowe rzeczy. Czekaj chwilę, bo muszę tutaj wykminić, jak to wyłączyć. Ja to jestem jeszcze takim... I kitki, nie? Ona do tego dodała chyba coś takiego? Coś takiego? Ty, no muszę ją teraz znaleźć znów. Przecież jak ona mnie zobaczy... Słaba jestem w śledzeniu, dosyć robię to... A, bo mogę oddalić... O, jest tu. Kokardę czarną. Kokarda... O nie, o nie, o nie, o nie. Nie muszę mnie zauważyć. Kokarda czarna i na rękawki czarne i te... Na kolanówki. Boże, wszystko mówię nie tak, jak powinnam. Kokarda czarna. Gdzie jest czarna kokarda? Gdzieś ją pamiętam, bo ją tutaj skądś brałam. Poczekajcie, 54 sekundy, więc muszę się pospieszyć wziąć jakiekolwiek buty. Jakiekolwiek, wezmę te i niech będą takie, po prostu, żeby były czarne. Kokarda czarna jej przypomnijcie tutaj. Nie no, ona mnie znienawidzi, nie? Ona mnie znienawidzi, przecież ona mnie zwyzywa. Please, oby tutaj nie szła. Please, oby tutaj nie szła. Będę się chowała. Nie no, różową kokardę jeszcze na włosy ubrała? I rękawki! Takie na rękawki. O, to, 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 to. I czarne wzięła to, nie? Czarne, 20 sekund. Nie no, ona mnie zobaczy. Ona mnie zobaczy na bank. Ja się tak boję. Ja się takiej boję, przecież ona mi nic nie zrobi. Czemu ja się tak boję? Różową kokardkę jeszcze. Muszę. Nie mam czasu. Muszę tu wejść. Gdzie są kokardki? Powiedzcie mi, gdzie są kokardki. Nie zdążę. Dobra, nie zdążyłam. Muszę zobaczyć czat, czy mnie ktoś wyzywał. Nie, nikt. Nie zwróciła uwagi. Albo jeszcze nie potrafi korzystać z czatu, ale myślę, że zrobiła ładną stylówkę, więc wydaje mi się, że ogarnia. Raczej ogarnia. Ojej, no tego to się nie dało ocenić. Ja się tak boję. Mam nadzieję, że będę pierwsza. Jak będę pierwsza, to będzie okej. Ale wiecie, że po tej sesji będę musiała wyłączyć, bo nie będę chciała być w tej samej rozgrywce z jakąś inną dziewczyną, która będzie mnie wyzywać. Chyba że... Albo nie, zobaczymy jej reakcję. Please, żebym była przed nią, please, żebym była przed nią, please. Please, żebym była przed nią. Dobra, to jest Harajuku, jest.
Ale się stresuję. Dlaczego ja się tak stresuję, no? Czy wy też tak się stresujecie? Please, żeby była teraz moja kolej. W ogóle od czego zależy kolejność, jak się wychodzi na tym? O nie, ona jest pierwsza. Oprócz kokardek mam wszystko. O, i butów. Buty mam też inne. Może nic nie skomentuję. Ej, poczekajcie. Nie no, dam jej chociaż trójkę za to, że kradłam, nie? Jej pomysł. Czy <gasps> powinnam dać piątkę i powinniśmy być pierwsze. To jest bardzo, ojej, to jest bardzo Harajuku. To jest na piątkę. To jest na piątkę. Harajuku to jest właśnie taki przepych, nie? Że wszystko po prostu. Nie, ale ja się teraz stresuję. Boże. Jaka będzie jej reakcja? Czy ona napisze coś na czacie? Czy to będzie jakaś kłótnia? Tu jest przepych, ale dosyć nudno i nie pasuje ten dół, jakoś tak dziwnie się układa na dwójkę. No ale jest przepych, jest Harajuku, ale dam tylko dwa. Boże, dlaczego tak jest, że ona była przede mną? Nie wytrzymam tego napięcia chyba. A wy? Nie ma afery. Dobra, więc nie wyjdę z sesji i zobaczę, może nie będzie tak źle. Może nie będzie żadnej afery. Tylko przez to, że jestem druga, pewnie dostanę niskie oceny, bo pomyślą, że kradziony pomysł. A przecież był. To mi się w ogóle nie podoba. Tutaj nic do siebie nie pasuje. Przecież te ciuchy się źle na siebie nakładają. Wiadomo, że jakby się tak źle nie nakładało, by wyglądało fajnie, ale trzeba też patrzeć, jak animacja wygląda, no nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Fajne, choć to bardziej bym powiedziała, że Lolita... I znowu to samo, znowu tutaj tak źle to prześwituje. Damy dwa. Albo trzy. Nie jest tak źle. Albo dwa, bo jest to, mogłoby być bardziej estetyczne. Ale zamysł jest, zamysł jest. A ja z tego stresu nawet nie zrobiłam żadnej pozy, Boże. Zobaczymy teraz, co się wydarzy. Ani ja, ani ona nie byłyśmy. Ani ja, ani ona. Wyobrażacie sobie? Jestem Nie patrzyłam na jej nick. Ciekawe, czy jest przedostatnia, a ja ostatnia? Dobra, nikt nic nie pisze. Na razie jest tylko thank you so much. Ej, myślicie, że powinnam podejść do niej? Patrzcie, jakie siostry. <laughs> O nie, ona miała grzywkę! Ja nie zauważyłam.
Kari. Zobaczymy, czy on coś napisze. <gasps> Będzie przede mną uciekać? Będę najbardziej wkurzającym tym. Najbardziej wkurzającym użytkownikiem. Ale wyjdę z sesji. Przysięgam, bo się trochę boję. Jeszcze mamy 10 sekund na spędzenie wspólnie czasu. Napiszę. Hi. <gasps> Zdjęła wszystko. No nie, zdjęła wszystko. Już się ze mną nie bawi. No trudno, trudno. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki odcinek się Wam podobał. Jeżeli chcecie ten koncept, żebym spróbowała częściej, to dajcie znać, bo ja chętnie spróbuję. To widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, pa!